Gdzie jest?
Ale wiesz, że on, on reagował, że jak ona rękę podniosła do góry, przy przełomie, to on na nią poszedł. Może by bić chciał?
A gdzie moja smyczka?
Podobno tam na stole, wiesz, takim tym y, zawodniczym leżą.
Dobrze, dziękuję.
Tam na samym końcu. Takim...
To ja też przyjdę.
Tak, tak, tam są.
Na start zapraszamy Agnieszkę ze Scarlett, przygotowuje się Ela Stroniem, Andrzej z Gabi.